Hmm, potrzebuję czegoś, co zmieni rozgrywkę, czegoś, co da jakiś feeling zmiany na mapach. Brakuje mi w C S-ie tego, aby te mapy były jakieś bardziej żywe, coś się w nich działo i tak dalej. Tak, dzisiaj chciałbym przedstawić wam tego typu mapę w C S G O. Polega ona na tym, że mamy jakąś potencjalną szansę na dane warunki pogodowe. Wariantów według autora mapy jest dziesięć, z czego większość to różne kombinacje deszczu, mgły i jakichś poddeszczowych klimatów. Co każdą rundę warunki atmosferyczne się zmieniają. Jak dla mnie mapa ta i funkcja nie ma żadnego zastosowania w profesjonalnym gamingu z racji tego, że w nim usuwa się elementy losowe, ale jeśli chodzi o taki typowy casual play, to jak najbardziej można sobie spróbować, pograć ze znajomymi i tak dalej. Może twórcy map również to wykorzystają, może jakieś customowe mapy skorzystają dzięki temu. Fajnie by było zobaczyć jakiegoś koopa z różnymi przejściami, różnymi warunkami pogodowymi i tak dalej. Co wy o tym sądzicie? Piszcie w komentarzach. Cześć!